Słowa teraz wypowiadane oznajmiają Ci, Ojcze, o tym, czego pragnę. Na podobieństwo ziaren wysiewa się w glebę duszy mej pragnienie. Wschodzi ono i rośnie Twym pobudzającym życiem w duchu moim. Daje dostęp tylko Twojemu duchowi mądrości, miłości i prawdzie, by wstępowały do duszy mej. Pragnę tylko tego, co służy ogólnemu dobru, i zwracam się do Ciebie, Ojcze, prosząc o wyjawienie mi tego. Ojcze we mnie istniejący, do Ciebie wznoszę mą prośbę, ześlij mi miłość, mądrość, siłę i wieczną młodość, urzeczywistnij harmonię, szczęście i pełny dostatek, bym mógł wprost od Ciebie dostąpić łaski poznania, w jakiś sposób czerpać z kosmicznej substancji to, co służy zaspokojeniu każdego szlachetnego pragnienia.
Nie dla siebie, Ojcze, chciałbym pozyskać i posiadać ten dar wiedzy, lecz bym mógł być pożyteczny dzieciom Twoim.